Cześć! Po mojej prawej Natalia, po lewej Łukasz i Mateusz, ja jestem Vanessa i dziś zadam sobie parę niewygodnych pytań, które ogólnie dla nas pewnie będą wygodne, ale jest taki dziecięcy trochę film pod Natalię zrobię.
Zobaczymy.
Jak chcecie mocniejsze, to dajcie łapkę w górę, zrobimy part dwa z mega mocnymi pytaniami. Opowiedzcie swój pierwszy pocałunek.
Mogę opowiedzieć już.
Pała.
To jest dla mnie żaden problem.
Dawaj.
Byłem na jakiejś imprezie urodzinowej. No i co?
Które to były urodziny?
Popatrzyłem się na dziewczynę, ona się popatrzyła na mnie. Poszedłem z nią na salę, na schody takie do góry.
Ty dopiero się całowałeś, jak miałeś siedemnaście lat?
No, chyba.
Ej, w sumie to późno.
Nie, no tak, nie no, chyba tak. No taki przynajmniej pamiętam. <laughs> A czy tak było?
No.
No tak.
Raczej byś pamiętał.
Boże drogi, niech cię Bóg ma w opiece.
Ale ja się pierwszy raz kochałem po prostu z miłością, no.
Kochałem czy całowałem?
Ja całowałem.
<laughs>
I koniec.
Poszedłem za salkę i normalnie tam bajera kręcona.
Popatrzyliśmy na siebie, to było miłość.
I co? No biorę ją pod pachę, mówię jej. No i później no byłem dwa lata, no i tak wyszło.
A, no to widzicie.
Aha, wow.
Widzicie, od pocałunku do dwuletniego związku.
No.
Mm, trzeba uważać.
To ja też tak muszę zacząć całować, żeby dwa lata być w związku.
No.
A jaki ty miałeś pierwszy pocałunek?
Ja?
No.
Ja miałem total luz. Znaczy nie, ja byłem...
No dwanaście lat.
Nie, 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 nie. No ale nie. Ja w podstawówce chyba miałem pierwszy raz.
Od razu. A dobra, ale takie całowanie to ja też
Yy...
Ale to z językiem.
przeżyłem w podstawówce. Chłopie.
Tak.
What?
Jezu, co on po podstawówce?
No.
Z wychowawczynią.
Tylko... <laughs> Pani od angielskiego. W ogóle nie wiedziałem, jak do tego się zabrać. Mi nie pokazał, tak?
No tak.
I ćwiczyłem na ręce.
Nie. A to też tak kiedyś miałem. No. Nie wiedziałem, jak w ogóle do tego podejść, jak wyczuć sytuację, tak? No bo...
Do tego, w sensie do niej?
No... W sensie do tego pocałunku.
Jak to zainicjować?
Tak, bo to wiecie, kończyć. Nie było tak jak romantycznego, wiecie, że taki był po
Gadki.
No jak w podstawówce miało być romantycznie.
prostu tak, gadka. Wiesz, no na przykład jakiś komple...
Idziemy trzepak.
Ona tak, pokaż mi swoją kredkę.
komplement czy coś. No i śmiesz się szczepaka, ale to było obok. Zbliżenie. Pierwsze co było to, no takie nieudane, no. No i później po prostu to poszło, tylko że wiecie jak to jest, w podstawówce wszystko jest dziko, nie?
Taki cium.
Na samym początku, czyli nie było na przykład rozmowy, że coś było, nie wiem, słabo czy nie, tylko po prostu był, był pocałunek i tyle.
Wielki.
No, ale było niezręcznie, nie był, nie był udany, o.
Nie był udany, no.
Nie było fajnego po prostu vibe'u, nie było, wiecie.
Jezu, że ty to pamiętasz, ja nie wiem, co ja wczoraj jadłam na obiad, a on mi y, ze szczegółami pocałunek z
Hmm.
Bo ja mam, bo ja mam czasami randomowy po prostu jakby, tak, i myśli, że takie po prostu pamiętam coś, co bym, jakbyś mnie zapytała, nie wiem, za godzinę, to bym tego już nie pamiętał.
podstawówki. Sytuacja. No.
Jezu, dobrze, że się teraz o to zapytałam.
Bardzo dobrze.
No bo za godzinę to już byśmy nie nagrali tego po prostu.
Natalia, jaki był twój pierwszy pocałunek? Opowiedz nam.
Ja nie pamiętam, szczerze mówiąc, coś to było na pewno z moim pierwszym chłopakiem, ale nie pamiętam tego dnia.
Serio? Ja pamiętam totalnie swój pierwszy
No.
No, to to by tak, ja tak samo miałem z moją pierwszą dziewczyną, czyli
pocałunek.
No.
jesteśmy w tym samym klubie po prostu.
Serio, ja totalnie nie pamiętam.
Że co, że nie pamiętasz dnia?
Nie! O, pierwszym chłopakiem.
Byliśmy gdzieś u, tam u jego taty w mieszkaniu.
O Jezus.
I to jakoś to pykło, ale ja nie pamiętam totalnie tego.
Jezus, ja pamiętam, że byliśmy w sypialni z moim yy, byłym chłopakiem i oglądaliśmy <laughs> film Gwiazd naszej wina i się wtedy zaczęliśmy pocałować i całowaliśmy się cały film. A później całowaliśmy się No.
Wszędzie.
Najbardziej obrzydliwa rzecz, jaką zrobiliście.
Ale komuś czy sobie?
Dobra!
Obojętne.
Ale ja nie wiem, czy to mogę powiedzieć, no, bez przesady. Nie wiem, czy to mogę powiedzieć, bez przesady.
Ja mam coś takiego w sobie, że mało co mnie obrzydza i na przykład ja bym właśnie zrobił kiedyś to, że te śledzie zamówił, co wszyscy, że jak wąchają, to ich cofa od razu.
No, strum, strong, coś tam.
Tak, ja bym zamówił i zobaczył, czy mnie to cofnie.
Ciekawe.
Nie mam, nie mam czegoś takiego, że mnie cofa po czymś.
Ostatnio to napisałeś do mnie obrzydliwe, jak ja ci powiedziałam, że myłam się y, w jacuzzi nago przy wszystkich i tampon mi wystawał. Sznurek od tampona i to obrzydliwe.
No.
No, a co w tym jest obrzydliwego?
No kurwa.
Bo to nie jest takie obrzydliwe, że patrzysz na to i się zżygasz, tylko to jest takie nieprzyjemne, takie
Nie obrzy... Niefajne.
Fajnie.
dla oka.
Patrzysz sobie do jacuzzi, a laska wygląda jak herbata zamoczona, kurwa.
No. Jak torebka herbaty, w drugą stronę.
Wystaje dzyndzel Lipton i dobre.
Czekasz, aż się zaparzy w tym jacuzzi.
Dobra, teraz ty masz, no.
To ja, ja muszę chyba pierwsza mówić, bo jestem taka lame przy was, że jest przykro.
No strasznie przykro.
No bo ja na menażach stara to ja was ogarniam po prostu.
Nie, to jest twoje usprawiedliwienie, ale na pewno zrobiłeś coś obrzydliwego.
Najbardziej obrzydliwego to kurwa, co mi się mogło przypomnieć, to że się zesikałam majtki w podstawówce, to chyba każdy miał. Ale
No oczywiście,
Tak, ja też się zlałem.
melanżu, no to
ja tak samo w
Znaczy to...
żarłam robaki, jak byłam w podstawówce też. A kiedyś było jakieś tam, że spróbowaliśmy różne robaki, kurwa, jakieś mrówki, a nie jakieś kurwa, wiesz.
What? Jakie jest najdziwniejsze miejsce, w którym sikaliście?
Dobra, to ja mogę zacząć.
Okej.
Pozdrawiam dziewczynę z Bułgarii.
Aha, no zaraz.
<laughs> e, było tak, że chodziliśmy w ostatnią noc z kumplem, no nie będę mówił, bo może sobie nie życzy. Chodziliśmy po prostu po... <laughs> po pokojach.
Kto by sobie życzył?
E, ogólnie trzymaliśmy z takimi dwoma dziewczynami. Ale było to wkurwione o to, że my mamy zajebisty kontakt tam z y, wychowawcami i ogólnie mamy większe luzy, nie?
Okej.
No i w ostatni dzień zaczęliśmy chodzić po pokojach, no i wchodzimy im do pokoju. One tam sobie imprezę robiły. Tam nie wiem, chyba sześć dziewczyn, jacyś tam goście byli. Wchodzi ten kumpel i mówi coś tam, że no siemano, tam co tam, one wypierdaj stąd, coś tam, nie? Drą się. Ja mówię, dobra, idziemy stąd, będziemy tu siedzieć, nie? Już, już mamy wychodzić i było tak, ubikacja, jakby tu drzwi y, od ubikacji, a tu były drzwi od wyjścia.
Znaczy z pokrat.
No i my już mieliśmy skręcać w lewo, żeby wyjść. No i ja mówię,
Brawo!
wchodzimy do kibla. Weszliśmy do kibla, one tam się bawią w tym salonie. Ja mówię do, do niego, dawaj, robimy to. A one tak, jak na Bułgarii. Wszystkie pędzle, szczoteczki do mycia zębów, inne wszystkie rzeczy, szczotki do włosów.
Nie mów nawet to, co chcesz powiedzieć. Nie mów.
Porozkładane, a my... Dobra. Pu i osikaliśmy wszystko, kurde.
Ja bym was
Wszystko, wszystko.
Ja?
znalazła, nawet jakbyście wrócili do Polski.
Ale one nawet nie były tego świadome, no jak?
Jak miało nie być świadome? To są pędzle!
Też miał pędzla, wystawił już.
Śmierdziało.
Ja bym was za...
Ja bym wam nasrała do walizki.
Ale po pierwsze, skąd byś wiedziała, że to oni, a po drugie,
Serio?
No a kto?
Łatwo się
jak byś to poczuła?
A kto inny by nasikał?
domyśleć, no stary, stary, jak wali mocz obrzydliwie przecież, jak już kurde jest długo.
Na pędzle. Ja pitole.
Nie, to jest...
You win.
Ja za mocną historię na dzisiaj chyba.
No, a...
Ja tylko sikałam w rynku chyba przełożyć tak najbardziej, że kurwa za...
Ale gdzie w ręku?
No w rynku, tam koło, koło niedźwiadka tej fontanny.
Na środku? A tam są kamery.
No, może nie złapało.
Nie wiem, ja na pasach kiedyś się zlałem pod kamerą.
Ja zawsze sikam do zlewu. Jest domów.
Chwała Bogu, że do mnie do łazienki do góry nikt nie wchodzi.
Miałeś nieraz domówki, gdzie byłam na górze w ubikacji, ale nie pamiętam.
No to zajebiście żałuję tego, nie?
Nie pamiętam, żebym sikała w twoim zlewie.
No, ja mam taką historię, mi mama kiedyś opowiadała, że babka usiadła, wiecie, coś tam chciała sobie usiąść po prostu w łazience na... Nie tak, że się wysikała, wysikać chciała, tak jak ty, tylko usiadła po prostu na umywalce i jebła ta umywalka i ona się tam złamała, nie wiem, coś tam se...
Tak mogłoby się skończyć.
Mega se złamała i ma do dzisiaj problemy z tym jakby. Nie, to jest historia na faktach, nie?
Już nigdy, już nigdy nie wysikam się na mywalce w takim.
Ale to sobie kupcie ten. Ja widziałem na Allegro.
Taki lejek, nie?
Tak!
Tak.
Wkładasz, znaczy wkładasz, przyciskasz i sikasz i jak chuj, jak facet. Masz taki siurek i...
No, są takie likse.
Właśnie wiem, bo w Przemyślu jak jesteśmy, to mamy taras i tam całe moje dojrzewanie było, każdy zawsze chodził pod taras i moim marzeniem było zamówić kiedyś ten lejek i powiedzieć do kogoś, ej, idę sikać, spoko, i odwrócić się po prostu plecami do grupy i zacząć sikać.
Lady boy.
I ja to zawsze chciałam zrobić, ale ja to zawsze chciałam na przykład kupić sobie pampersa dla dorosłych i iść do klubu z tym pampersem i nie wiem, jak ktoś mnie będzie podrywać, to powiedzieć mu, ja teraz sikam. I zacząć sikać.
To szczerze przez...
A co ty masz za jakieś fetysze dziwne, stara?
To mi się wydaje, że ten podryw by się na pewno nie udał.
No wiem, ale ja nie zawsze mnie podrywa ktoś, kto mi się podoba.
Ha.
On ma już dzisiaj, po dzisiejszym dniu coraz więcej na rzeczy na liście, które go jednak obrzydzają.
On mi...
Nie, na wishlist już, już zamawia pampersy.
Nie.
Nie.
On już nigdy na mnie nie popatrzy w ten sam sposób.
Bo nie wiadomo, czy się nie zlejesz, jak będziesz z nami gadać.
Jaka jest ostatnia rzecz, którą sprawdzaliście w Google?
Ja historię usuwam codziennie.
No ale to
Serio?
Jaki
No?
dzisiaj na pewno coś patrzyłeś.
łeb. W swoim telefonie.
Dobra, ja muszę pokazać pierwsze.
A co się boisz, że ci mama sprawdzi, czy co?
<laughs> Nie.
Patrzcie na to. To jest kopyto świni.
Dmuchaniec i jamnik króliczy.
Ja mam ostatnie salon paznokciowy na moim osiedlu, bo musiałam pokazać
A ty nie leć w pierdol.
Dobra, ty masz pewnie pornola.
Vanessie, jakie obrzydliwe robią rzeczy.
Ale cicho. Pokaż.
Ale nie, ja nie, ja nie mam historii.
Pokaż.
Pokaż, to pokaż.
No pokaż.
Ale...
No, ja portfel chcę wyciągnąć.
No, Harry Portfel.
Patrz.
No, co nie masz? K F C. Saigon. No dobra, K F C.
Ty to już dzisiaj tylko.
No to już K F C.
K F C wyszukiwał, dobra, no nieważne. Jak można usuwać historię w telefonie?
Bez sensu, komu się chce to robić?
Szkoda czasu, to jest twój telefon, to ci tam zagląda.
Miałem kiedyś historię <laughs> taką.
Dawaj.
Ile to my mieli lat wtedy? Co siedzieliśmy pod y, tym? Z piętnaście szesnaście. Kręciłem z taką dziewczyną. No, podobała mi się fez i ten. I nie wiem, ona chyba chciała, żebym sprawdził jej autobus. No i siedzę koło niej. <laughs> Wchodzę na internet. <laughs> Tam baba goła wyskakuje. Bo jej dałem ten telefon, żeby sobie sprawdziła.
Aha,
Ona patrzy i da.
Masz! Ja mówię, co? A ja mówię, uuu. No i od tego czasu nie no, ja zawsze mam po prostu tak.
Wow. Nie zostawiasz śladu po sobie. To może używaj sobie przeglądarki incognito cały czas,
No.
No właśnie.
Przecież ja mam włożone...
to ci nie zapisuje historia.
No stara, ja cały czas używam incognito i mam historię.
A czemu tego nie robisz?
Bo i tak jest ta historia.
Nie wiedziałem, że takie coś jest.
Nie wiesz, że jest konto prywatne?
Nie, dobra, dobra. Bujaj lasa, nie nas.
To tu nawet w szkole cię uczą na informatyce.
Ale nie mam!
Chłopie, jak nie wiesz, że jest incognito?
Masz.
Weź, przestań.
A jak się w to wchodzi?
Pokazać ci?
Tu przesuwasz.
Prywatne. Jezu, on serio tu nigdy nie był?
Nowości.
Co?
Tu masz publiczne, a tu masz prywatne, jak sobie klikniesz.
I to masz normalnie prywatne karty.
No i tu ci się nigdy historia nie zapisuje, człowieku.
Tu masz na Face I D, stary, że tam nic nikt nie wejdzie.
Wolicie wypić siki czy pot?
Siki.
Na pewno bym się nie poniżył do takiego poziomu, żeby cokolwiek
Ale to
Siki.
pić, nie?
jakby musisz umrzeć, jak tego nie zrobisz.
No wiem, no wiem.
Siki.
No, musisz umrzeć. Ja
Też siki.
Siki.
też siki.
Bo historia jest taka, <laughs> nie, że piłem siki. Kiedyś w kopalni słyszałem, że po prostu zasypało ich i nie mieli żadnego właśnie picia ani jedzenia, to pili swój mocz i przez to właśnie przeżyli górnicy.
Wow.
Ale Bear Grylls też był swój mocz.
No tak. No ogólnie jest w tym, nie wiem, czy oglądaliście jakiś taki program Moje Paranoja. To tam była taka baba, co normalnie była uzależniona od picia swoich sików.
No.
What?
No. Ale ogólnie, jakbyście chcieli zobaczyć, jak ktoś pije kogoś pot, to Jackass Rosja robili taki odcinek. Takiego grubieżnie i,
Dobra.
A, widziałem to bez kitu, no.
on, i oni ściągali z niego i później pili.
Widziałem to.
W Jackassach jeszcze, Jezu, to był pierwszy filmik, był chłop mi to pokazał, że oni chodzili po ulicy i kazali każdemu napluć przechodniowi do szklanki i później to pili.
O fuj.
Jezu, teraz aż mi się normalnie, to jest obrzydliwe.
Za ile złotych zrobilibyście coś takiego?
Co, za ile? Złotych?
Za ile byś to złoty?
Za milion złotych byś wypił czyjeś ślinę, stary?
To jakby...
Ta.
Stu ludzi na przykład?
Ta.
Ja też za milion bym to zrobiła.
Ja bym nie wypił.
On powiedział miliard, debil.
Ja bym nie wypił.
Miliard? Czy to już jest taka kurwa kwota, żeby ci chłopie zesrali się do tego
Ja nie wiem, czy ja bym to przełknęła.
No ale co, jak mam se...
kubka i byś zjadł to?
Ale jak mam se... Jak mam sobie wymyślić jaką kwotę, to co? No to za miliard złotych. Pić czyjeś ślinę normalnie, naplutę przez sto osób, weź.
Nie.
I tak cały czas połykasz ślinę obcych osób, jak bierzesz od nich po, y, poda i...
Wolę być biedny niż opluty normalnie przez sto osób.
No to nie,
Jeszcze do
Ale
nie da się.
mordy.
wiesz, stara, to jakiś randomowy, wiesz, idzie ci żul i też pluje, idzie ci, nie wiem.
No. Wiesz co on jadł? Fuj, le, co on...
No, żul nic nie jadł akurat.
Ja bym tego chyba nie...
Najczystsza ślina!
<laughs> Jeszcze wysterylizowana.
No. A jeszcze niektórzy tak, tak plują, tak wiesz.
Uuu, tak, oni tak to...
Tak z gardła.
By the way, jak już gadamy o takich obrzydliwych rzeczach, zawsze jak jestem w Przemyślu i idę z moją mamą, yy, wchodzę do...
To ktoś ci pluje do kubka.
Zawsze w tym samym miejscu <laughs> spotykam kogoś, kto albo smarka w ręce, albo wy, wytrzaskuje kozę na chodnik.
No. A to jest...
A to to jest normalne.
To jest dla mnie popierdolone.
Nie.
To powinien być
To jest normalne.
Nie, to nie jest normalne, Mateusz.
mandat.
Dużo... Dziadki zawsze, dziadki zwyczajnie tak robią, że zamykają jedną dziurkę i robią takie...
Tak. Ale to nie jest normalne, bo to jest obrzydliwe, jak ktoś idzie.
To jest obrzydliwe.
Tak. Mi się wydaje, że to jest normalne, bo tak się na boisku robi.
No dobra, no dobra. No właśnie.
No.
W strefie cywilizowanej załóżmy, nie wiem, kurwa, no pod kościołem to nie walmy takiego gila.
Jak ktoś idzie chodnikiem i nagle wali takiego strzała z nosa, to to jest
No,
Ale...
jakieś...
nienawidzę tego.
No ale u piłkarzy to jest normalne.
A wolelibyście wejść do basenu pełnego gówna, czy do basenu pełnego kóz z nosa?
Ej, to też jest obrzydliwe, ale chyba kus, bo gówno jebie.
Ja do gówna.
Ja chyba też wolę do
Ja też do gówna mógłby.
Ja wolę chyba do kóz z nosa.
gówna, ale czy nie wiadomo, czyje to jest gówno, może być gówno żula nawet.
Ojciec gadał, że kiedyś jak yy, byli w górach, no jeszcze za mało lata, fest zimy wtedy były, to na przykład szli, szli na przykład do potoku. W górach jest ogólnie tak, że no krowa wychodzi, no to gówno zostaje, zostawia, placek jest i zaschnięty jest ten placek.
O Jezu,
Na obiad.
I możesz rzucać jak frisbee.
Na przykład jak już mieli fest przemoczone buty i było im w kurwę zimno, no to gówno rozgrzebywali i w środku było ciepło, a skorupa była zimna, nie? I no, nogi do tego dawali.
Przepraszam bardzo, kto to wpadł w tym życiu?
Nie wiem.
Ktoś wdepnął w gówno pewnie i powiedział, ty jak ciepło.
Uuu, ale ciepło!
Ale rozumiecie, że ja raz miałam taką sytuację, bo wiecie, jak wygląda krowi placek. Jest taka okrągła kupa.
To prawda.
Ja tego nigdy nie zapomnę. Byłam w przedszkolu, to jest moje chyba najwcześniejsze wspomnienie. I wchodziłam, tak!
Całego życia i takie gówniane.
Wchodziłam do mojej koleżance do ubikacji, otwieram te takie małe kibelki wtedy jeszcze były, a tam krowi placek, rozumiecie, ona się zesrała jak krowa.
No. Ta.
No obiecuję!
Dlatego nie spuściłaś i poszło?
No w przedszkolu dzieci nie spuszczają wody.
No to nie, gdzie to przychodziło do przedszkola?
No Ineska, Ineska do mnie mówi, ty się tak zesrałaś?
Mm, nie było.
A ona muuu.
Czy macie jakieś nawyki, których się wstydzicie?
Ugryzanie paznokci.
No, nienawidzę jak chłopaki paznokcie.
Denerwuje mnie to. W sensie mnie samego to denerwuje, ale nie umiem nad tym zapanować.
Okej.
Miałem tak, pazurek, ten co tak maluje się pazurek, taki kwaśny jest. To mi to jeszcze bardziej smakowało, kurwa.
No, to tylko zębami. Serio?
No.
Ja nie mogę zostawić niewyduszonego kurwa pryszcza w swoim życiu na przykład. Mnie to tak wkurwia.
A, no to ja mogę powiedzieć o tym, że prasuję wszystkie ciuchy jakie mam i nie wyobrażam sobie wyjść z domu niewyprasowanych.
No ale tego się wstydzisz?
No nie wiem, no ale...
To jest przyjebany?
No. Ja mam na przykład coś takiego, że jest mi smutno, że tak mam, ale to jest moja po prostu nerwica.
Ja nie mam wstydu.
Na przykład pomyślę sobie coś złego, że yy, nie wiem, ktoś umrze w mojej rodzinie i jeśli nie zapukam trzy razy w kolano, to to się stanie. I ja tak robię parę razy dziennie, że sobie myślę coś złego i muszę pukać w kolano.
Co ty gadasz?
What?
I
A już nie jest moja nerwica.
A dubiecie w nosie, jak jesteście sami w domu?
Luz, ja
każdy dłubie w
No
nawet przy ludziach.
nosie.
to ja nie mam się czego wstydzić, to to była jedyna nerwica.
Sikam pod prysznicem.
Ja nawet przy ludziach.
No, same.
No to, to ja też.
Ale to jest normalne.
No.
Ja czasami nawet nie wchodzę pod ten prysznic, tylko sikam do niego i dopiero wchodzę do niego.
<laughs> Co to za kolejność śmieszna?
Takiego, że jak widzę, że jest dywan u mnie w pokoju, centymetr, że na przykład coś jest nie, wiecie, nieprostopadle albo nierównolegle, tak, to
Jest pedantyczny po prostu.
Ty jesteś, ty jesteś
muszę, muszę go przesunąć. Ja nie wyobrażam sobie.
Ale wy
pedantka.
Albo jak coś na przykład...
nie rozumiecie pytania, debile. Wy mówicie takie rzeczy, które nie są jakby, że się wstydzisz. Bo wstydzenie się to jest pokazanie przed kimś, że na przykład wiesz, że yy, właśnie masz coś niezadbane, coś po prostu, nie wiem, przychodzisz, ta, o, dubienie w nosie, okej, to jest prawda, no bo możesz, ja mam swój słownik.
Dubanie.
Można się wstydzić, no bo nie zapanujesz nad tym, ale, ale jakieś, nie wiem, prasowanie czy coś, no to kurwa.
Ale to jest normalne.
No dobra, no ja nie wiem, wymyślałem, co mi przyjdzie na do głowy.
To nie wymyślaj, jak nie masz, to zamknij temat.
No to nie mam.
Ja mam... A ty byś co kurwa powiedziałaś?
Że nie mogę mieć niewyduszonego pryszcza.
Najbardziej bolący pryszcz, moim zdaniem, to jest na nosie.
Gorzej boli.
Kiedyś na ustach?
Tak, Boże! Masakra! Nie, ale nie, dalej w nosie jestem.
A wynoś się!
Wy, to nie tu,
No.
Wynoś się!
to, to nie tu, że tu u góry czy coś, tylko tu, tak jakby wiesz.
Tak. Ja chyba z dwa razy w życiu miałam tylko.
Matko jedyna.
No idziesz do domu.
To do nosa wkładasz.
A czego nie?
Mm, co ty nosa?
Paluchy!
I kończymy!
A. Subskrybujcie, lajkujcie, y, zapraszam was na Instagramy i co?
I na kanał Zimny Zestaw.
Na kanał Zimny Zestaw.